Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Anne Bonny, Wilczyca z Karaibów, tom pierwszy. Jak ja ucieszyłem się, kiedy Lost in Time zafundowało nam informację, że właśnie ta pozycja pojawi się na naszym rynku, bo Franck Bonnet odpowiada za tą pozycję i jest to raczej debiut z tego, co się orientuję na naszym polskim rynku, ale jaki, zaraz Wam o tym opowiem. Duży format, twarda oprawa, okładka prezentująca naszą bohaterkę. W ciekawym stylu, nie jest to może jakiś wybitny styl, ale jednak jest też na tyle okej, że nie chcę się jakoś na nim tutaj specjalnie pastwić oczywiście. siedemdziesiąt pięć złotych, niedużo. Cena okładkowa, tutaj oczywiście mamy krótki opis i dlaczego o tym mówię? Zawsze jeżeli jest temat piractwa i tych czasów właśnie z piratów z Karaibów, mówiąc najprościej, to przychodzi mi na myśl mój jeden z ulubionych seriali, jakie kiedykolwiek oglądałem. I mówię tutaj o serialu Piraci, bardzo oryginalna nazwa, jeżeli mówimy o to, w jakiej formie on się na naszym rynku pojawił na jednej z platform streamingowych. Natomiast warto wspomnieć, że oryginalna nazwa czy tytuł tej serii to Black Sails, czyli czarne żagle, czarny żagiel. Już nie pamiętam właśnie, czy to tak było w pojedynczej, czy liczbie mnogiej. Dlaczego biję do tego serialu? Przede wszystkim jedna z postaci, która tam odgrywała swoją jedną z ról, był ten gość, który w, ja w unboxingu się pomyliłem, tutaj teraz sprostuję od razu, Umbrella Academy, czyli też historii bazującej na pozycji komiksowej, na serii komiksowej, za którą odpowiadają bracia Ba. I to było coś niesamowitego, bo ten tytuł, ten serial na tyle mną gdzieś tam wstrząsnął, że ja zawsze do niego lubię sobie myślami powrócić, ba, czasami może chciałbym go ponownie obejrzeć, mam taką możliwość i przeżyć ponownie, tak jak widzimy, świetnie przedstawiono tutaj mapę tych Karaibów i tego wszystkiego, co się w tamtych czasach dało. John Rackham, Charles Vane, Woods, Roger Woods, czy wielu innych, którzy się przewijali właśnie w tej historii podczas oglądania serialu tu się też mniej lub bardziej, ale jednak pojawiają. I to jest fenomenalne. Nie wiem, na ile autentyczna jest ta historia, bo na pewno część wątków będzie prawdziwa. Może jakbyśmy pogrzebali troszeczkę w internecie, to inna gdzieś tam będzie troszeczkę mniej, że tak powiem, tą prawdziwą. Tak czy inaczej, to co tutaj dostaliśmy i w jaki sposób zostało przedstawione, naprawdę wygląda bardzo fajnie. Nasza bohaterka, która nie jest zwykłą taką właśnie prostą dziewuchą z rodziny pirackiej, wręcz przeciwnie. Rodzina była zamożna, tylko to, w jaki sposób znalazła się w swojej tej dość, wydawać by się mogło, niekomfortowej sytuacji, ale jej zuchwałość zdecydowanie, odwaga i bezpośredność tutaj naprawdę miało znaczący wpływ na to, co się z nią stało i jak ona dalej to wszystko przeżywała, jak swoją przygodę, taką życia naprawdę dość mocno. I tutaj to czujemy, doświadczamy ten niesamowity, fajny klimat, bo mi się naprawdę to mega przyjemnie czytało i pomimo, że komiks teoretycznie jest względnie krótki, naprawdę starczy na dość długo, bo jest sporo dialogów, możemy czasami dłużej się zastanowić nad tym, co tutaj się dzieje i przeanalizować to wszystko, w jakim położeniu była nasza bohaterka, a jak skończyła. Naprawdę fajnie tutaj to zostało pokazane i przedstawione. Fabuła trzyma się kupy, nie wiem, mówię, na ile to wszystko możemy powiedzieć, że jest tak w rzeczywistości było, ale nawet jeżeli nie do końca jest to prawdą, to fajnie to twórca tak ze sobą zgrał historię, że ja w ogóle nie czułem tutaj nudy i wręcz przewracając kolejną kartkę, kolejną kartkę, nie mogłem się doczekać, co się wydarzy i dalej się nie mogę doczekać z tego względu, że no jednak jest to tom pierwszy chyba z dwóch, jakie ma być, więc poznamy jej dalsze losy i znowu będę mógł się cieszyć, kiedy pojawiają się jakieś znane postaci, nazwiska z mojego jednego z ulubionych seriali. Więc tutaj mm, fajnie to naprawdę zostało pokazane. Ciepły klimat, przyjemne te widoki. Mimo że styl artystyczny, stykam się z nim po raz pierwszy, nie jest jakiś wybitny. To jest taka prosta, fajna, można by powiedzieć, kreska, trochę nawiązująca, nie wiem, czy dobrze, że tak powiem, ale do przynajmniej twarzy postaci gdzieś czasami bym miał takie pierwsze skojarzenie Milo Manary, więc tutaj to porównanie, wow, czapki z głów. Aczkolwiek właśnie Milo Manara, wybitny artysta, ale nigdy to nie było coś jakoś tak, gdzie aż mega bym się jarał tym. Po prostu naprawdę poprawna, ładna kreska, fajnie prezentująca i ciekawie dobrane, lekko Bym powiedział trochę takie wyblakłe, przebarwione malutkim pędzelkiem gdzieś tam kolory. Oczywiście to nie są, to nie jest styl, który jest w formie malowanej, ale gdzieś ta myśl po prostu przeszła mi przez głowę. Więc jako całość naprawdę trzyma się to bardzo dobrze. Zarówno fabularnie, jak i wizualnie. Nie jest to dzieło wybitne, ale jest to naprawdę bardzo dobry komiks. Ba, powiem więcej, jest to, powiedziałem trzeci raz ba w tym filmie, jest to jeden z moich chyba na obecną chwilę ulubionych komiksów związanych z historiami pirackimi. Więc naprawdę jedno z fajniejszych, pozytywniejszych zaskoczeń pierwszego półrocza, jeżeli mówimy o to dostaliśmy. Choć w sumie chyba już powinienem powiedzieć, że to jest nowe półrocze, bo mamy lipiec, lipiec, sierpień, kiedy ten materiał Wam publikuję. Tak czy inaczej, jest to naprawdę ciekawa pozycja, która zdecydowanie pozostaje w mojej kolekcji, bo oferuje mi dobrą rozrywkę właśnie związaną z piractwem. Także tutaj polecam jak najbardziej. Nie mogę się doczekać kolejnego tego drugiego tomu, który dalej rozwinie nam historię naszej głównej bohaterki i czekam. Jeżeli Wy nie chcecie czekać na ten tytuł, oczywiście macie okazję i tu gdzieś na dole możecie skorzystać z linku, aby sobie nabyć tą pozycję. Zachęcam Was do tego, tak samo jak abyście skomentowali, polubili, udostępnili ten materiał. Bardzo by mi zależało. Niech inni też się dowiedzą o tym, że coś takiego pojawiło się na naszym rynku i że ja to dla Was nagrywam. Także tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!